Cześć, ja się nazywam Łukasz i w tym filmie powiem Ci o Streaming Datasecie w Power B I. Dane dostępne w czasie niemalże rzeczywistym na naszym dashboardzie w Power B I kojarzą nam się prawdopodobnie z opcją Direct Query, e, która za każdym razem, kiedy odświeżymy nasz dashboard, będzie odpytywała źródło i prezentowała najnowsze dane. Ale co i gdybyśmy chcieli, aby dane, kiedy tylko się pojawią, automatycznie ładowane były do datasetu? E, taki przypadek użycia może być na przykład, jeśli mamy jakieś urządzenie I O T, które mierzy temperaturę w naszym pokoju. Nie chcielibyśmy za każdym razem, powiedzmy co minutę odpytywać urządzenie I O T, e, tylko chcielibyśmy, aby on automatycznie za pośrednictwem internetu po dokonaniu odczytu, e, ładowało taką informację do naszego datasetu Power B I. I tutaj z pomocą właśnie przychodzi Streaming Dataset. Jest to rozwiązanie dosyć proste, ponieważ w Power B I Service, y, wystarczy je utworzyć i jest to bardzo proste, dodać kolumny, które nas interesują, e, a następnie otrzymamy, e, U R L do A P I, przez które możemy wysyłać żądania z rekordami do naszego datasetu. W takim przypadku nie jest nam potrzebne żadne dodatkowe konto. Wystarczy, że z poziomu kodu, na przykład kodu Pythona, będziemy za pośrednictwem internetu wysyłać żądania i tym samym ładować rekordy do naszego datasetu. To, co jest również im-, istotne w tym, mm, rozwiązaniu, to fakt, że po utworzeniu dashboardu i dodaniu kafelka, który będzie bazował na tym datasecie, nie jest konieczne odświeżanie. E, będzie się to działo automatycznie, to znaczy jeżeli taki dashboard utworzymy, to on automatycznie będzie prezentował najświeższe dane. Na demo pokażę Ci, jak taki dataset utworzyć, e, a także jak ładować do niego dane. E, dane będziemy pozyskiwali w czasie rzeczywistym z, z A P I Wikipedii, żeby przykład był bardziej realistyczny, i zobaczysz, jak na dashboardzie prezentuje się najnowsza wersja danych. Pierwszą rzeczą, jaką musimy zrobić, to oczywiście utworzenie streaming datasetów w Power B I. E, W tym celu w moim obszarze roboczym przechodzę sobie do opcji Nowy i zestaw danych transmisji strumieniowej. Teraz wybierzemy sobie typ tej transmisji, to będzie poprzez A P I. Teraz zaznaczmy, jak chcemy nazwać nasz dataset i podajmy kolumny, jakie on będzie zawierał. Ja nazwę go teststream, a kolumny, jakie będziemy mieli, to type typu tekstowego, title również i N S, natomiast innego typu, bo będzie to liczba. Klikamy sobie utwórz.
I zwróćmy uwagę, że tutaj otrzymujemy od razu A P I, e, U R L właśnie do tego naszego, e, datasetu. Musimy sobie to skopiować, ponieważ później nam się to przyda. Teraz kolejnym krokiem jest przejście do Databricksów i utworzenie, e, notebooka, który będzie nam takie dane właśnie ładował. W tym celu przechodzę do Databricksów. No i mój notebook w Databricksach ma trzy komórki. E, w pierwszej będę importował potrzebne biblioteki, są to PySpark S Q L do tych prostych transformacji, które będę wykonywał. E, zimportuję też czas, e, bibliotekę requests i JSON do obsługi, e, właśnie requestów. W drugiej, e, ustawiam sobie zmienne. Pierwszą zmienną, e, ona w tym momencie jest usunięta, ale jest to adres A P I, który dostaliśmy właśnie, e, z Power B I. E, druga służy właśnie do wysyłania żądań, czyli to jest content type, że application JSON. E, w trzeciej podaję link, e, do A P I Wikipedii. E, no i w czwartej podaję parametry, jakie bym chciał, e, przekazać do A P I właśnie Wikipedii. Chciałbym, e, aby format, jaki zostanie zwrócony, to był JSON. Chciałbym też otrzymać ostatnie zmiany. E, akcję, jaką będziemy wykonywać, to właśnie, e, kwerenda z ostatnich zmian. No i chcielibyśmy pobrać tylko dwa typy, to jest edycja albo nowy wpis. I będziemy limitowali każdą taką odpowiedź tylko do dziesięciu, e, do dziesięciu rekordów. Trzecia komórka to już jest wykonanie działania. To znaczy w pętli, jak widzisz, to jest pętla nieskończona, która co pięć sekund odpytuje Wikipedię, a następnie rezultaty nieco przerabia. Chodzi o to, że chciałbym tutaj pobrać tylko te trzy kolumny. E, następnie wystawia je właśnie do naszego A P I, e, z Power B I. I po uruchomieniu tego będziemy mieli swego rodzaju streaming danych, ponieważ będziemy co pięć sekund wysyłać jakąś porcję danych, e, właśnie z Wikipedii. Ja ten notebook sobie uruchomię, e, i pokażę Ci, w jaki sposób w Power B I-u te dane będą pokazywane na dashboardzie. Także wracamy znowu do Power B I. No i w Power B I-u znowu jestem w moim obszarze roboczym. E, ja sobie teraz kliknę nowy. I aby utworzyć taki kokpit, e, wystarczy wybrać jeszcze raz nowy, następnie pulpit nawigacyjny, nazywamy go sobie jakoś OK, i teraz musimy dodać e, kafelek. E, typ kafelka to będzie niestandardowe dane przesyłane strumieniowo. Wybieramy sobie zestaw danych, z którego chcemy skorzystać. W naszym przypadku będzie to test stream. E, I w jaki sposób chcemy to przedstawiać? Ja sobie wybiorę wykres słupkowy grupowany. E, zwróć uwagę, że tutaj podajemy, jakie chcemy mieć wartości. Niech będzie to type, e, a w wartościach mamy tylko jeden wybór, to będzie ta właśnie mm, wartość liczbowa. OK, klikamy sobie dalej i zastosuj. I teraz zwróć uwagę, co tutaj się dzieje. My tak naprawdę nic nie robimy, nie odświeżamy, a co chwilę ten wykres będzie się odświeżał samoistnie. I tak jak widzisz, automatycznie ten wykres się odświeża. Gdybyśmy mieli tutaj na przykład dane z urządzeń I O T, to moglibyśmy prezentować na przykład temperaturę na wykresie. Ale to, co jest tutaj istotne, to to, że nie jest konieczne żadne manualne odświeżanie. Pamiętaj, że takie rozwiązanie jest dosyć proste, bo gdybyśmy chcieli edytować taki dataset, to tam za dużo opcji nie ma. Oczywiście tak naprawdę skupiamy się tylko i wyłącznie na jednej tabeli, choć teoretycznie możemy dodać więcej. Natomiast zwracam uwagę na to, że gdybyś na przykład tutaj zaczął wrzucać więcej danych, bądź te rekordy byłyby dużo większe, to rekordy mogą być po prostu gubione, ponieważ jest tutaj bardzo dużo, bardzo dużo ograniczeń. Natomiast do takich prostych zastosowań jest to jak najbardziej w porządku.
Mam nadzieję, że demo Ci się podobało. E, pamiętaj, że jeżeli chodzi o Streaming Dataset, to jest dosyć proste rozwiązanie i nie można go porównywać z takim właśnie klasycznym modelem danych. Tutaj będziemy mieli praktycznie tylko jedną tabelę i jakieś proste miary, e, ale dzięki temu możemy w prosty sposób e, właśnie pozyskiwać dane na przykład z systemów I O T, czyli na przykład liczyć liczbę osób w naszym sklepie. To tyle, po więcej zajrzyj na bloga. Dzięki, cześć!